Siema, z tej strony KaloX, witam was na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Kamil.
Siema.
I dzisiaj gramy w osiemnastkę, było ogólnie trochę przerwy, bo prawie miesiąc, więc co, dzisiaj ogólnie Kamil będzie sobie, słuchajcie, jest to oczywiście sezon drugi osiemnastki, Kamil będzie sobie oczywiście dzisiaj kulturował. Ogólnie postaram się też dla dzisiaj nagrać, co Kamil?
Mhm.
Co, co będziemy, dwudziestkę jeszcze będziemy nagrywali.
Co? No.
Yy, ogólnie witamy was ogólnie we wtorek, yy, no. Yy, fajnie bardzo jest ogólnie, yy, no. To dużo mówić, możecie lajka zostawić i subskrypcję. No, z dzwoneczkiem. Kamil oczywiście gra sobie. Powiedz, że grasz.
No.
No, Kamil sobie gra. Dzisiaj kulturowanie będzie jednego pola, nie dwóch pól, a w następnym zrobimy siewy sobie. Jest też Piotrek.
Cześć.
No, głośniej trochę powiedz.
Cześć.
No. Piotrek, w co tam grasz?
Minecrafta.
No, Piotrek gra w Minecrafta sobie.
U innych to jest płatne, ale u mnie był za darmo.
Mhm. Bo już go może raz miałeś i dlatego.
Mm. Nie wiem.
No.
No. Dobra.
Dobra. Środek.
Chciałem podbudować, ale to nie zadziałało nic.
Kurde.
Zapalniczka lawa.
A co on tam robi?
Nie wiem, coś buduje. A ty mów tu coś do widzów, no.
Nie mówię ciągle.
Co?
Może jeżdżę.
No. Może powiedz, ile mają lajków zostawić, żeby kolejny odcinek z tobą był. No.
Hmm. No to możemy dzisiaj nagrać film, ale...
Dobra, no powiedz po prostu.
Nie wiem, takie trzy, cztery.
Dobra. Trzy czy cztery.
trzy, cztery.
No. Włączmy może dźwięki. Teraz głośniej będę musiał mówić trochę.
No.
No. W ogóle słuchajcie, tak sobie rozmyślałem, że jak na tamtym save'ie mieliśmy, słuchajcie, kombajn, kombajn, taki ciągnik, który jeździ ciągle z przyczepą, to tutaj też byśmy mogli taki kupić i ja wiem chyba jaki kupimy już.
Tam był Zetor.
Tam był Zetor. A tu możemy kupić taki tylko, żeby jeździć z tą przyczepą do nawozu na przykład, byśmy go brali. Bo tutaj ja bym chciał pójść w nawóz już.
No tam nie było. Tam był opryskiwacz, którego nie użyliśmy ani razu.
No właśnie, ani razu kupiliśmy, a nie użyliśmy.
Stał, stał, tylko go przeprowadzaliśmy, jak maszynę ustawialiśmy.
O, on był, on był, on był do krytycznych sytuacji, ale takich sytuacji nie było, bo wystarczało nam obornika.
No.
Nie no, drugie pole mógłbyś yy, włączyć.
Pracownika ustawić, a maszyną bym siał.
Nie, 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 nie. Siawy to w kolejnym odcinku zrobimy. Może nawozy, a, a to chciałbym, żebyś tego, włączymy sklep, a on by tam robił pracownik.
No. Mhm.
A on będzie robił w ogóle jak sklep jest.
Tak, tak, tak.
Dobra. W ogóle wpadajcie do Kamila na kanał, jak się nazywasz?
Pamiętaję.
Tak.
Ale będzie zmiana.
Będzie. Dawno nie było filmu.
No wiem, bo teraz mam przerwę, bo mam słaby internet.
Tak. No. To w dwudziestkę nie pogramy.
Hmm?
W dwudziestkę.
Czemu?
No bo jak internet masz słaby.
Nie, na tamtym telefonie do dwudziestu nie muszę mieć internetu.
Mhm, mhm, mhm.
To się z tego nagrywa.
To nagramy. Ogólnie wiecie, jak będzie to robić. Kamil to chciał nagrać do mnie i na kanał wrzucać. Ale no niestety wie, wiecie, że nie mógł mi tego przesłać. Jeszcze moglibyśmy popróbować na tym, na Teamsach sobie poprzesyłać te filmy.
No. Jak będziemy ustawiać pracownika, to trzeba te dwie przyczepy stąd odprowadzić.
Ale tu nie będziemy ustawiać na tamtym polu.
No wiem, ale jakbyśmy kiedyś ustawiali.
Mm. Ogólnie na siewy myślę, że się postaramy już być we dwóch. Teraz właśnie nie było filmu, bo czekałem właśnie za Kamilem, bo też do siebie tak jakby nie przyjeżdżaliśmy. Yy, I ogólnie ten... Czekałem też za Kamilem, jakby miał osiemnastkę, więc no. W ogóle ta osiemnastka słuchajcie, będzie się coraz rzadziej teraz pojawiała. No.
Tu już jest skończone.
No, to jest tam, włącz pracownika i ten. I to oglądamy sobie w sklepie.
No.
No.
Już pięć minut. O Jezu, ale ja tu.
Ten ciągnik w sumie ja bym ci chciał pokazać, bo mam fajną pozycję. Podpowiem ci, że jest zielony. By, o którym mówiliśmy. On ma... Dobra. Patrz.
Sklep.
Lindera by tego. On ma sto dwadzieścia siedem koni, tyle co, no ma więcej niż Masej, ale do przyczep...
Tego? No ale, no ale Deutz Farma sto czterdzieści siedem.
No tak, ale on był, był taki właśnie po, po środku i był do, do nawozów też fajny.
Do przyczepy, no to by był...
Bo Linder mi się nie podoba za bardzo.
Nie no, Blinder no to taki...
Brzydki ciągnik. A tam, słuchajcie, szliśmy w zielony kolor. kolor.
Tutaj bym poszedł w inny kolor maszyn na przykład. Może ciemniejszy tym razem, bo ten go będzie...
Nie wiem, bo ty, tym ciągnikiem jeszcze nigdy, jak pamiętam, to nigdy jeszcze nim nie jeździłem.
Mhm. No ogólnie New Hollanda byśmy nie brali z turem, tak żeby na dłużej został. No w sumie tutaj nie ma czego innego wybrać. Jakby się dało konsolę zakładać, to tak. Ale no niestety, słuchajcie, zobaczcie, po prostu trzy ciągniki z turem, jeśli się nie mylę. Bo tak, Massey, New Holland i Fendt.
Czekaj. Massey, to mamy New Hollanda, no i Fendta.
Tak. No.
No i nie ma więcej.
No i właśnie, właśnie ja bym właśnie mm, został przy tym Masseyu, w sumie ja bym go na długo zostawił. Nie?
Mhm.
I on też by mógł z pultem z przyczepami latać, ale on by był właśnie taki do ten.
No tutaj Walt, no tutaj Valtra, no to już jest dwieście pięćdziesiąt koni, no to już jest tak za dużo.
Ale my ją mieliśmy, ja bym Fast Tracka wziął.
No. No tam żadnego nie mieliśmy.
No nie mieliśmy. Ja raz kupiłem poza odcinkiem i go sprzedałem chyba. Więc ja bym tu właśnie...
Bo wtedy, wtedy...
Ej, chyba że tam szliśmy, mieliśmy dwie walki.
<clears throat>
Teraz możemy mieć dwa fast tracki albo i trzy nawet, nie?
Bo tam był ten duży, no to no.
No. Na przykład
Ile ten duży ma koni? Fast Track.
ten największy, trzysta...
trzysta siedem.
No. Ogólnie bym nie brał Masseya, bo on ma dużo koni i też bym go nie wziął, ale na przykład bym wziął Fendta, bo tam go krótko mieliśmy. Nie?
No.
No.
Ten, nie.
I na przykład z tych ciągników, ej, patrz, Kamil, z tych ciągników mieliśmy Steyera i New Hollanda, który był pod koniec.
A, a Fendta ciągnik. No.
One tyle kosztują, ale teraz by, ja bym wziął Case'a.
Ale te trzy, te trzy ciągniki, one New Holland, Case i Steyr mają tyle samo koni.
No tak, ale one były, tak.
No to.
Ale no, ale ja bym, słuchajcie, wybrał w tym Case'a bym wybrał.
A kosztują mnie tyle samo.
Dobra, w sumie będziemy już kończyć. Zobacz, jak tam pracownik.
Zobaczcie. No.
Dobra, to kończymy. Także słuchajcie, zostawcie lajka i subskrypcję i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Siema.
Pożegnaj się, Piotr. O.